No, dzień dobry, witam serdecznie. Bardzo mi miło, że się spotykamy na kolejnym naszym planowaniu pracy w nowym roku akademickim. Kończymy go szczęśliwie. Byliśmy na wyprawie we Włoszech, pisała prasa na ten temat. Mamy informacje na stronie internetowej Urzędu Miejskiego i Powiatu Ostrowskiego. No i zaczynamy teraz naszą działalność edukacyjną i tą właśnie integracyjną. W poniedziałek jesteśmy gospodarzem wspólnej inauguracji roku akademickiego województwa wielkopolskiego. No, zostaliśmy wyróżnieni, ale dużo jest pracy z tym związanej, szczególnie organizacyjnej. No i zapraszam wszystkich chętnych słuchaczy Ostrowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku na to spotkanie. Należy się zapisać jeszcze we czwartek, a spotkanie jest w poniedziałek o godzinie 11 w Społecznej Akademii Nauk. I to już definitywnie koniec poprzedniego roku akademickiego. Nowy rozpoczynamy 6 października, z tym, że zajęcia, a właściwie plan zajęć ukaże się w internecie, mam nadzieję, jeszcze przed 3-4 października. Troszeczkę w tym roku jest później, a to dlatego, że grup nam przybyło i aktualnie dyskutujemy, prowadzimy rozmowy z różnymi osobami, które po pierwsze będą prowadzić zajęcia, po drugie będą nam wynajmować pomieszczenia. I dlatego też myślę, że w piątek najbliższy już dokonamy podziału, no i zajęcia będziemy rozpoczynać punktualnie właśnie 6 października. 7 października o godzinie 16:30 jest inauguracja roku akademickiego. Tym razem będzie pewna niespodzianka jak zwykle. Staram się, aby łączyć pokolenia, no i prowadzenie, a także i nastrój wytworzy grupa, a właściwie chór dzieci i młodzieży, który wprowadzi nas w nastrój także i powagi. Podczas inauguracji będzie oczywiście wykład, tym razem z zakresu kultury języka polskiego. Po wykładzie będą oczywiście informacje podane, no i już, prawda, będziemy uczestniczyć w zajęciach. <clears throat> Kolejny wykład będzie w listopadzie poświęcony historii naszego miasta. Po wykładzie 7 rozpocznie działalność koło literackie, a po wykładzie Historycznym, który poprowadzi dyrektor Muzeum Miasta Ostrowa, będzie działało koło historyczne. Są pewne kłopoty, jeżeli chodzi na przykład jeszcze o zajęcia na pływalni, ale mam nadzieję, że też, prawda, może z opóźnieniem, ale będziemy kontynuować. Najwięcej w tym roku jest chętnych na język angielski i na informatykę, a dodatkowe zajęcia, te właśnie integracyjne, no po prostu pewnie trochę ruszą później, tylko dlatego, że słuchaczki nasze szanowne i słuchacze biorą zbyt dużo, że tak powiem, tych zajęć i potem no, po prostu nie ma czasu na te tak zwane dodatkowe. Przypominam, zajęcia trwają od poniedziałku do piątku włącznie. Sobotę sobie zostawiamy na rekreację, niedzielę na odpoczynek. Wszystkie opłaty należy uiścić teraz, we wtorki i w czwartki w biurze przy ulicy Królowej Jadwigi 8C w godzinach od 11 do godziny 13. I przypominam, we wtorki i we czwartki. Gdyby się coś zadziało, prawda, że nie możemy w tym czasie czy w tym dniu, można przelać na nasze konto. Najpierw trzeba się jednak poinformować, jakie to są koszty, aby potem czasami nie było tak zwanej kolizji finansowej między bankiem a nami. No i kiedy już będziemy rozpoczynać rok akademicki, na naszej stronie internetowej ukaże się plan, ukaże się program i zarząd obradujący już po inauguracji roku akademickiego przyjmie plan swojego działania, a także ten plan zostanie uwzględniony, jeśli chodzi o potrzeby samorządu, słuchaczy, no i oczywiście Rady Programowej. Jeszcze tylko dodam, że jutro, czyli we czwartek, jedziemy na piknik, który organizuje samorząd słuchaczy do Sośni. Pieczonego ziemniaka będziemy spożywać i nie tylko. No i będziemy, że tak powiem, przebywać na powietrzu, aby także się w jakiś sposób przygotować fizycznie i psychicznie do nowych wyzwań roku akademickiego 2014/15. Dodam na koniec, że w poniedziałek będą przedstawiciele uniwersytetów z Wielkopolski, a więc będzie co najmniej 15 delegacji z poszczególnych uniwersytetów. Też to będzie służyło wymianie doświadczenia i doświadczeń w naszej działalności na nowy rok akademicki.
Dziękuję bardzo.